Siema, siema, tutaj Torii! Ostatnio twórcy zaprezentowali nowe gadżety i jeszcze jak to nagrywam, to nie wszystkie z nich wbiły do gry. Więc postanowiłem, że dzisiaj w odcinku spośród tych wszystkich nowych powiem wam pięć gadżetów, które moim zdaniem najbardziej aktualnie opłaca się mieć i są najlepsze. No po prostu jakie macie, właśnie któreś z nich, no to mega wam zazdroszczę. Zróbmy tak, że każdy, kto kiedykolwiek jadł chociaż raz pizzę w swoim życiu, to zostawia łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile będzie takich osób. Oprócz tego <laughs> zostawcie subika na moim kanale, żeby nie przegapić następnych filmów. Polecam z całego serducha każdemu. A propos serducha, to jak chcecie, żebym je przypiął właśnie wam, no to w komentarzu napiszcie, jaki jest wasz ulubiony gadżet w Brawl Stars. No i dobra, dodam jeszcze tylko, że dzisiaj na kanale Torii dwa na karcie społeczności wrzucę wam zwycięzcę konkursu, więc śledźcie, a ja już nie przedłużam tego wstępu i startujemy z odcinkiem. Jak coś, kolejność jest losowa, nie od najlepszego czy najgorszego, tylko po prostu randomowo, więc okej. Na początek nowy gadżet do pułkownika Ruffsa. Nazywa się on Wsparcie Powietrzne, no i Ruffs wywołuje zaporę wokół najbliższego przeciwnika, zadając siedemset obrażeń przy każdym trafieniu. I zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu namierza jakiś cel i wystrzeliwuje w to jakby jakiś meteoryt. A nawet kilka meteorytów, które spadają i robią boom. <laughs> Obczajcie, ile ich jest, bo ja widzę, że na spokojnie ponad pięć. I każdy jeden zadaje siedemset damage'a, więc powiem wam, że to jest naprawdę potężne. I do obrony, i do ataku. Mega się to przydaje. Ja strasznie chciałbym mieć ten gadżet, bo z nim pułkownik Ruffs może stać się potężnym graczem. Tym bardziej, że mamy aż jego trzy użycia. Wydaje mi się, że to będzie jeden z lepszych gadżetów i na pewno będzie lepszy od pierwszego, którego posiada już Ruffs. Lecimy dalej i drugi gadżet należy do Leona. Nazywa się Wyrzucenie Lizaka. Leon wtedy tworzy specjalne pole, w którym gdy wchodzi, jest niewidzialny. Coś podobnego do ulta Sandy. Lizak ten ma tysiąc pięćset H P, więc większość zadymiarzy, żeby go zniszczyć, musi poświęcić na niego aż dwa strzały. Co za tym idzie, trochę im problemów zrobi. A takie coś, że rywale nas nie widzą, a my widzimy ich, daje naprawdę ogromną przewagę. I też jest to na pewno lepszy gadżet od tego pierwszego do Leona, w którym jest tylko klonowanie. Więc ja mam nadzieję, że szybko go trafię, bo z chęcią pograłbym sobie Leonem z takim gadżetem. Użycia jak coś jego też są aż trzy na mecz. Dobra, lecimy dalej, bo tutaj czas na Sandy, gdyż obczajcie to. Gadżet nazywa się Słodkie Sny i gdy go włączymy, to następny atak Sandy, oczywiście jak w nim celnie trafimy, usypia naszego rywala na półtorej sekundy. Czyli po prostu w tym czasie rywal nie może nam nic zrobić, ani nas strzelić, ani ruszyć. No więc jak widzicie, daje to ogromne wzmocnienie do tej legendy. E, też są tego trzy użycia na mecz. Szkoda, że to tylko półtorej sekundy trwa, no ale gdyby trwało dłużej, to już w ogóle by było to zbyt O P. I teraz mój ulubieniec, czyli nowy gadżet Spike'a o nazwie Roślinne Życie.
Mega mi się podoba nie tylko z wyglądu, ale też z jego działań, gdyż nasz Spike stawia wielkiego kaktusa, mającego trzy tysiące pięćset H P. I kaktus ten po prostu nas broni, tak jak tarcza. Ale gdyby było tylko same to, no to gadżet ten nie byłby jakoś mega potężny. Oprócz tego, jeśli zostanie on zniszczony, to wtedy pęka i wszyscy pobliscy sojusznicy odzyskują tysiąc H P, czyli nasi teammateci, gdy są obici, a akurat będą w pobliżu, no to odzyskują życie. Przekozacki gadżet. Uwielbiam Spike'a i muszę go mieć jak najszybciej się da. <laughs> Zawsze chciałem, żeby Spike tworzył właśnie jakiegoś swojego drugiego kaktusa. A jako piąty gadżet, możliwe, że się ze mną nie zgodzicie, ale postanowiłem, że wybiorę Tornado od Gale'a. Już wam wytłumaczę, jak on działa. Mianowicie Gale używa swojej dmuchawy, aby stworzyć lokalne tornado, które odepchnie wszystkich przeciwników, którzy spróbują je przejść. Yy, czyli nieważne co to za rywale, nieważne jaki by nie był to rywal, gdy użyjemy tego gadżetu, to nikt nie ma jak do nas podejść. I jest daleko odpychany. No i idealny gadżet do ucieczki oraz na przykład na showdownie, jak będzie blisko strefy i będzie rywal, no to można go tym wypchnąć do burzy. No a wtedy ona będzie zabierała mu H P. Jak umie się tego dobrze używać, to uwierzcie mi, że to będzie potężny gadżet. Okej, teraz chciałem jeszcze nawiązać do ofert za gadżety w sklepie, które można ostatnio kupić za gemy. Były takie oferty, gdzie za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów mogliśmy normalnie je kupić. Ciekawa opcja, bo nigdy za tą walutę takiego czegoś nie było. Ale moim zdaniem jest to nieopłacalne. Najlepiej trafić gadżet w boksie, bo jest na to spora szansa, a jak już chcecie jakiś kupić, to chyba lepiej za golda. Zapłacić za niego na przykład tysiąc niż dawać prawie sto gemów. Takie przynajmniej jest moje zdanie. Napiszcie, jak wy byście woleli kupić w komentarzu, to będę widział, że oglądacie odcinek do końca. A ja się będę już mordeczki z wami żegnał, dziękuję za wytrwanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, zostawcie łapę w górę i subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Wbijajcie na moje wszystkie social media, zwłaszcza na mojego Instagrama Torii, gdzie każdy, kto mnie zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś foteczkę, wbijajcie na moje inne kanały, bo mam kilka kanałów, jak nie wiecie, tutaj wam się one wyświetlają. Yy, no i co mordeczki, dzięki za wytrwanie do końca, widzimy się w kolejnych filmach, siemanko, cześć!